Cześć! To w tym miejscu zawsze powstają kalkulacje Waszych kotłowni, zanim je otrzymacie i zanim zdecydujecie się, czy wybrać montaż ekonomiczny czy premium. W dniu dzisiejszym chciałem Wam przedstawić bardzo przejrzyście, na czym te dwa montaże w naszym przypadku się różnią. Montaż ekonomiczny kotła na pelet polega na zaworze przełączeniowym, tak zwanym strefowym, który rozdziela idące medium na wodę użytkową, czyli boiler lub grzejniki. Drugi typ instalacji, w zależności od tego, czy mamy bufor, czy nie, jest na sprzęgle bądź sprzęgło rozdzielaczu, bądź rozdzielaczu. Tu jest trochę zalet, jeżeli chodzi o wygodę korzystania z instalacji. W tym przypadku instalacja jest najtańsza. Przejdźmy, zmieńmy to, co mamy na biurku. Pokażę Wam, jak instalacja funkcjonuje w przypadku podejścia ekonomicznego i w przypadku podejścia premium. Ale zacznijmy od początku. Co to jest w ogóle ochrona powrotu i zawór ochrony powrotu? Każda obecna instalacja kotła stałopalnego musi być zabezpieczona antykondensacyjnie, czyli przeciw skraplaniu się pary wodnej na powrocie kotła i jego korozji niskotemperaturowej. W tym celu służą nam zawory ochrony powrotu, takie jak tutaj Wam prezentuję. Pierwszego producenta, drugiego LK Armatur. Zawory te występują w różnych wersjach temperaturowych, czyli wkładka termiczna otwiera się w różnej temperaturze. Zazwyczaj jest to 45, 50, 55 lub w niektórych przypadkach 65 stopni. Zawór taki posiada, tak jak wspomniałem, wkładkę termostatyczną. Będzie widać w tym przypadku wewnątrz. Wkładka ta termostatyczna po otrzymaniu temperatury medium czynnika grzewczego otwiera się. Po pełnym otwarciu następuje pełny przepływ. Niska temperatura nie wpada do kotła, na wskutek czego nie mamy różnicy temperatur. Kocioł jest suchy, czysty, nie koroduje, nie poci się, nie ma z nim problemów. Kolejnym możliwym rozwiązaniem jest tak zwany ibomat, czyli urządzenie, otworzymy, żeby zaprezentować, urządzenie, które przyspiesza, ułatwia montaż i robi ten montaż dużo ładniejszy, instalację dużo ładniejszą. Po rozebraniu mamy gotowy zestaw. Pompę, zawór ochrony powrotu Półśrubunek z zaworem odcinającym. Instalacja na takim iwomacie, tak jak powiedziałem, przyspieszy montaż i wygląd instalacji będzie premium. Teraz chciałem Wam wytłumaczyć, na czym polega instalacja ekonomiczna w przypadku wybrania zaworu strefowego. Mamy kocioł, pompę przewałową ochrony kotła i zawór ochrony kotła, który wcześniej pokazałem. Następnie za zaworem ochrony powrotu montujemy zawór strefowy, tak zwany przełączeniowy, który przełącza nam, sterownik kotła przełącza nam, co grzejemy. Czy grzejemy wodę użytkową boiler, czy grzejemy instalację grzejnikową. I teraz plusy i minusy takiego rozwiązania. Największym plusem jest ekonomika instalacji. Nie musimy stosować dwóch, trzech pomp, nie musimy stosować zaworów mieszających, nie musimy rozbudowywać tej instalacji. Taką instalację możemy wykonać tylko i wyłącznie w przypadku, gdy mamy ogrzewanie grzejnikowe. Jeżeli mamy ogrzewanie mieszane, grzejnikowe i podłogowe lub tylko podłogowe, taka instalacja nie jest dla Ciebie. Przejdź w tym momencie do rozwiązania premium, które będzie w drugiej części filmu. Minusy natomiast rozwiązania instalacji na zaworze strefowym są takie, że zawsze priorytetem grzania jest woda użytkowa. Czyli w momencie, gdy Twój dom nie jest jeszcze dogrzany, ciepło idzie na grzejniki, ale zużyjesz wodę użytkową, ten zawór przełączy się w kierunku bojlera wody użytkowej, dogrzeje ją i dopiero wróci do ogrzewania domu. Gdy woda użytkowa będzie zagrzana i dom będzie zagrzany, na podstawie odczytu z termostatu pokojowego, kocioł się wygasi i będzie czekał na spadek temperatury. No i jesteśmy z powrotem, ale nasza instalacja wygląda już całkowicie inaczej. Miało być premium? Jest premium. Wszystkie grupy pompowe, ochrona powrotu, sprzęgło rozdzielacz bądź sam rozdzielacz zabudowane ekskluzywnie w grafitowym styropianie. I zacznijmy od początku. Mamy nasz kocioł i ochronę powrotu, tak jak w poprzedniej wersji instalacji, ale różnice tkwią tutaj. W zależności, czy mamy instalację buforową, czy bez bufora, stosujemy sprzęgło rozdzielacz bądź rozdzielacz. I od 2 do 3, 4, 5 grup pompowych, w zależności co chcemy ogrzać. Jeżeli mamy tylko i wyłącznie grzejniki i wodę użytkową, stosujemy tylko i wyłącznie dwie grupy pompowe. Jedna bezpośrednia, otworzę Wam, pokażę jak to wygląda. Do wody użytkowej stosuje się grupę bezpośrednią.
Czyli pompa bez żadnego zaworu mieszającego, ładująca zasobnik wody użytkowej. Natomiast na ogrzewanie podłogowe i grzejnikowe stosujemy tak zwane grupy mieszające. I występują one w dwóch rodzajach. Grupie mieszającej z zaworem trójdrożnym i siłownikiem. Wówczas taki siłownik podłączamy do kotła i to kocioł na podstawie czujnika temperatury na wyjściu tej grupy reguluje temperaturę medium idącego na dany obiekt grzewczy. Czyli jeżeli mamy ogrzewanie grzejnikowe, w zależności od pogody na zewnątrz możemy tą temperaturę ustawić w zakresie od 35 do 65, nawet 70 stopni. Natomiast gdy mamy ogrzewanie podłogowe, również taki zawór trójdrożny z siłownikiem będzie modulował tą temperaturę na wyjściu, tylko do innego poziomu, do okolicy 25-30 paru stopni. Drugim typem grupy pompowej z zaworem mieszającym, tu również jest zawór mieszający, lecz z nastawą, z pokrętłem. W tym przypadku to nie kocioł steruje temperaturą medium wychodzącego na dany obiekt grzewczy, a my poprzez nastawę wkładki termostatycznej. Nastawę tą możemy zmienić, ale musimy to zrobić my jako użytkownik. Takie rozwiązanie jest delikatnie tańsze. Nie każdy kocioł obsługuje sterowanie zaworem trójdrożnym, siłownikiem zaworu trójdrożnego, dlatego mamy dwa rozwiązania. I podstawową różnicą do poprzedniego rozwiązania jest to, że jeżeli mamy układ taki jak teraz, czyli trzy sekcje, sekcja wody użytkowej, sekcja ogrzewania podłogowego, sekcja grzejnikowa, niezależnie czy chcemy grzać tylko ogrzewanie podłogowe, tylko wodę użytkową, tylko grzejniki lub dwie sekcje lub wszystko razem, ta instalacja działa niezależnie. Nie mamy pierwszeństwa grzania wody użytkowej. Plus regulacja temperatury medium idącego na grzejniki czy podłogówkę przynosi też aspekt ekonomiczny. Spalimy mniej peletu, instalacja będzie efektywniejsza, oddawane ciepło będzie bardziej regulowane. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem już wszystkie wątpliwości i będzie Ci teraz zdecydowanie łatwiej podjąć wybór, czy zdecydować się na wersję pierwszą ekonomiczną, czy na tą, którą prezentuję teraz. Do zobaczenia w Twojej kotłowni. Cześć!